Złe wieści dla Donalda Tuska. Ten sondaż wstrząśnie rządem? Polacy są zirytowani wolnym tempem zmian w prawie aborcyjnym, wynika z sondażu Ipsos na zlecenie Radia Tok FM i OKO Press. Najbardziej krytyczni w swoich ocenach są wyborcy lewicy. Zmiany w prawie aborcyjnym. Polacy są rozczarowani. Pracownia Ipsos zapytała Polaków o ocenę działań rządzącej koalicji w sprawie aborcji. Najwięcej badanych 35% wybrało odpowiedź: jestem rozczarowany, bo miało być prawo do aborcji do 12 tygodnia, a nie ma. Z kolei 20% respondentów uważa, że koalicja działa odpowiednio. 16% ankietowanych ocenia, że nie ma potrzeby zmieniać obecnego prawa. 15% badanych uznaje, że temat jest rozdmuchiwany, bo sprawa aborcji nie jest aż tak ważna. Nie wiem, trudno powiedzieć, wskazało 14% uczestników badania. Najbardziej rozczarowani są wyborcy Lewicy, 79%, i Koalicji Obywatelskiej, 40%. W przypadku Trzeciej Drogi, czyli Koalicji Polski 2050 i PSL, rozczarowanych i tych, którzy uznają, że w obecnych warunkach w sprawie aborcji nie dało się zrobić więcej, jest tyle samo 35%. Cztery projekty ustaw w sprawie aborcji. W Sejmie są cztery projekty ustaw dotyczącymi zmian w prawie aborcyjnym. Dwa z nich złożyła Lewica, a po jednym Koalicja Obywatelska i Trzecia Droga, PSL i Polska 2050. Obowiązujące w Polsce od 1993 roku przepisy antyaborcyjne zostały zmienione po wyroku TK Julii Przyłębskiej z października 2020 roku. Wcześniej ustawa o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży, zwana kompromisem aborcyjnym, zezwalała na przeprowadzenie aborcji także w przypadku ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu albo nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. Tę przesłankę do przerwania ciąży TK uznał za niekonstytucyjną, co wywołało falę protestów w całym kraju.